Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Łukaszu. Odpowiadam na Twoje pytanie. Czy Woland, czyli Kamil Eś, pójdzie w końcu do pracy? Czy Woland, czyli Kamil Eś, pójdzie w końcu do pracy? Hmm? Czy pójdzie do pracy? Tak, według kart, tak mam tutaj Pazia Buław, czyli kartę, która mówi o szansach do wykorzystania, takich szansach gorących które aż dosłownie palą w dłonie e, mówi o namiętności, mówi o satysfakcji, e, o szczęściu o szczęśliwym biegu zdarzeń o czymś takim fajnym, tak, ekscytującym także jak najbardziej tak, pójdzie do pracy i to nawet taki, która gdzieś tam będzie mu pasowała e, natomiast po kolei, to jest na ta, na ta królowa Buław? królowa Buław mówi zawsze o kobiecie, która jest taka temperamentna charyzmatyczna, która się nie boi wyzwań to może być kobieta albo z przeszłości Albo taka, która się bardzo podoba, na przykład, ale to jest zawsze kobieta bardzo atrakcyjna pod różnymi względami. No i taka też właśnie osoba będzie miała bardzo duży, znaczący wpływ na życie zawodowe, generalnie Wolanda. E, także ona być może wpłynie na niego pozytywnie, być może, nie wiem, znajdzie mu tę pracę, albo coś podpowie, e, jakieś tam będzie, będą jakieś tak, e, poczta pantoflowa, powiedzmy, e, czy przekaże mu e, taką informację, że na przykład gdzieś szukają do pracy, właśnie, albo będzie taka kobieta właśnie wpływała na jego decyzje, także tak to wygląda. Jakaś kobieta będzie miała bardzo pozytywny wpływ na jego właśnie życie zawodowe. Co jest na niedwójka kielichów? Tylko poprzeszkadzać tutaj może fakt, że ta praca nie od początku będzie wolontowi odpowiadała tak w 100%, może nie być z niej aż tak zadowolony, jakby sobie tego życzył, ale to będzie tylko jakby chwilowe, bo zaraz okaże się, że no po prostu nie docenił tej pracy i że w rzeczywistości jest nam bardzo w porządku, i będzie, no, no będzie w zasadzie spełnieniem jego marzeń. Tylko, że to okaże się nie od razu, tylko dopiero po pewnym czasie, i wówczas Woland no, odzyskuje radość, uzyskuje szczęście tak i satysfakcję zawodową. Także jak najbardziej tak, Woland, czyli Kamil Eś, pójdzie w końcu do pracy. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki bardzo mocno za Łukasza, za Wolanda. Życzę naprawdę fantastycznego życia zawodowego, no i cóż do usłyszenia, do zobaczenia.